Witajcie, drodzy słuchacze i widzowie, w kolejnym odcinku.
Pac-Man – wszystko zaczęło się od napoczętej pizzy. Mała żółta kulka zjadająca kropki. Brzmi niewinnie. Ale gdy 22 maja 1980 roku pojawił się Pac-Man, zaczęła się prawdziwa rewolucja w grach. To nie była zwykła rozrywka, to był początek globalnej obsesji, która na zawsze zmieniła oblicze popkultury. Rewolucja z japońskiej pizzy. Twórca gry, Toru Iwatani, miał dość gier, w których ciągle się strzelało, walczyło i niszczyło. Chciał stworzyć coś zupełnie innego, zabawnego, kolorowego i dostępnego dla wszystkich, nie tylko dla chłopaków zafascynowanych kosmicznymi bitwami. Pewnego dnia, jedząc pizzę, zauważył, że gdy wyjmie się z niej jeden kawałek, zostaje okrąg z otwartą buzią. To skojarzenie, połączone z japońskim wyrażeniem paku paku taberu, czyli jeść z apetytem, dało początek bohaterowi, który dosłownie je wszystko, co napotka na swojej drodze. Tak powstał Pac-Man, gra o uciekaniu, zjadaniu kropek i unikaniu śmiercionośnych duchów. Prosta, ale wciągająca. Ten genialny w swojej prostocie pomysł, wsparty wyrazistą grafiką i charakterystycznymi dźwiękami, sprawił, że miliony graczy nie mogły się od niej oderwać. Pac-Man więcej niż gra. Fenomen. Pac-Man nie był tylko sukcesem, był obsesją. W samych tylko USA gra generowała ponad $1 milion dziennie. Pojawiły się kreskówki, gadżety, piosenki, nawet zegarki i pasta z Pac-Manem. Przez chwilę cały świat żył tą grą. Gra zyskała status legendy, trafiła do Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Nowym Jorku, a w 2010 roku Google zamieniło swoje logo w działającego Pac-Mana, którego zagrało ponad miliard ludzi.
Ciekawostka na koniec. Pierwszy Pac-Man był tak popularny, że w 1982 roku powstała piosenka o nim, która trafiła na listy przebojów w USA. Singiel Pac-Man Fever zdobył złotą płytę, sprzedał się w ponad milionie egzemplarzy i był grany w amerykańskich stacjach radiowych obok hitów Michaela Jacksona i Queen.
Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie znowu odkryjemy historię. Do usłyszenia. Pozdrawiam.